Hej kochani, dzisiaj pozdrawiam Was z pięknej lawendy i porozmawiamy o bardzo ważnym aspekcie fotografii, jakim jest kolor. Dzisiaj o kolorze w fotografii. Myślę, że pola lawendy do tego posłużą nam wyśmienicie i pokażę Wam kilka bardzo fajnych zdjęć właśnie z pól lawendy, jakie zrobiłam i jak bawiłam się kolorem i jak wykorzystałam to do mojej fotografii. Czy mi się udało, czy nie? Ocenicie sami. Może Wam się podobać, może nie. Dla mnie jest to ok, ale najważniejsze dla Ciebie, żebyś wiedział, żebyś wiedziała, co Tobie się podoba, co Tobie w duszy gra i co Ty chcesz pokazać na swoich zdjęciach, bo to Twoja sztuka, to Twój przekaz i to Twoja dusza. Więc warto, warto wiedzieć, co Ci się podoba. Jedni lubią fotografię czarno-białą, inni lubią kolorową, inni troszkę bardzo, bardziej taką hazy, za chmurką, z dymkiem, inni bardziej kontrastową, mocne kolory. A co Tobie się podoba? Warto, aby o tym rozmawiać i wiedzieć i zdać sobie z tego sprawę, bo Twoja fotografia poszybuje na jeszcze wyższy poziom, jak będziesz wiedział, będziesz wiedziała, jakie klimaty Ci się podobają i w którym kierunku byś chciał, chciała iść, a wtedy dowiesz się już ode mnie, jak to osiągnąć w bardzo prosty sposób. Zwróć uwagę na te kilka zdjęć, które zaraz Ci pokażę i zwróć uwagę, jak tutaj ważną rolę odgrywał kolor. I po tym przeglądzie pewnie zobaczysz, jaki styl fotografii ja lubię. Czy raczej taką stonowaną fotografię, czy może bardziej agresywny, mocny kolor. Czy dużo gram kolorem na swoich zdjęciach i czy przykładam do tego bardzo dużą uwagę, czy nie? Ocenisz sam, sama. Zapraszam Cię do analizy kilku moich zdjęć z pól lawendy i zobacz, co Ci się podoba, dlaczego Ci się podoba i czy dużą rolę w tych zdjęciach odegrał kolor. Zwracaj uwagę na kolor zarówno tła i całego otoczenia, na które nie mamy wpływu, aczkolwiek w postprodukcji możemy to troszkę manipulować, albo i bardziej, ale też na kolor właśnie głównego modela ubrania w tym momencie i gadżetów wszystkie, jakie wnoszę do zdjęcia. Zapraszam.
Mam nadzieję, że to było przydatne i fajne i dało Ci dużo fajnych pomysłów na nowe, kolorowe zdjęcia. Jednak jeśli Ty lubisz fotografię czarno-białą albo bardziej stonowaną, to jest to naprawdę ok i super. I idź tą drogą i rób takie zdjęcia, bo najważniejsze, żeby to Tobie się podobało. Dziękuję bardzo i do zobaczenia już następnym razem. Hej, hej!